Rzeszowskie piwnice, podziemne korytarze i komory pod rynkiem w Rzeszowie, które można zwiedzać w tradycyjny lub interaktywny sposób. Fontanna multimedialna, nowoczesna fontanna na bulwarach rzeszowskich, oferująca wieczorne pokazy z muzyką, światłem i wodą, popularne miejsce spotkań i rekreacji. Muzeum Dobranocek, kolekcja związana z dobranockami i kulturą PRL, przywołująca wspomnienia z dzieciństwa. Rynek w Rzeszowie, zabytkowy rynek w sercu miasta, otoczony kamienicami i ratuszem, miejsce licznych wydarzeń, idealne na spacer i odkrywanie historii miasta. Letni Pałac Lubomirskich, barokowy pałac z XVIII wieku, otoczony pięknymi ogrodami. Obecnie mieści muzeum etnograficzne i organizuje liczne wydarzenia kulturalne. Muzeum Okręgowe, muzeum prezentujące bogate zbiory archeologiczne, historyczne i artystyczne związane z Podkarpaciem. Warto zobaczyć kolekcję malarstwa oraz eksponaty opowiadające o historii regionu. Lisia Góra, rezerwat przyrody oferujący malownicze ścieżki i miejsca do obserwacji ptaków nad Wisłokiem. Idealne miejsce na spacer i relaks w otoczeniu przyrody. Pomnik czynu rewolucyjnego. Ikoniczna rzeźba symbolizująca historię Rzeszowa, często interpretowana artystycznie, jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli miasta. Okrągła kładka dla pieszych, nowoczesna kładka w centrum miasta, oferująca piękne widoki na Rzeszów, której oryginalny design przyciąga uwagę mieszkańców i turystów. Plac Cichociemnych, plac na małym wzgórzu w centrum miasta, gdzie podczas II wojny światowej znajdowało się rzeszowskie getto. Synagoga Staromiejska, zabytkowa synagoga z XVII wieku, będąca świadectwem historii żydowskiej społeczności w Rzeszowie, jest jedną z najstarszych zachowanych synagog w województwie podkarpackim. Ogród Miejski imienia Solidarności. Zielona przestrzeń w sercu miasta z alejkami spacerowymi i miejscami do odpoczynku. Najstarszy miejski park w Rzeszowie powstał w pierwszej połowie XVIII wieku i jest wpisany na listę zabytków. Teatr imienia Wandy Siemaszkowej, pierwszy profesjonalny teatr dramatyczny w Rzeszowie, założony w 1944 roku. Obecnie to piękny budynek, w którym wystawianych jest ponad 400 spektakli rocznie. Zamek Lubomirskich, dawna rezydencja magnacka, obecnie siedziba sądu otoczona malowniczym parkiem. Budowla zachwyca architekturą i historią. Park Kultury i Wypoczynku, rozległy park rekreacyjny z trasami spacerowymi, placami zabaw i terenami zielonymi, ciągnący się wzdłuż rzeki Wisłok. Aleja pod kasztanami, urokliwa zabytkowa aleja otoczona pięknymi willami secesyjnymi z przełomu XIX i XX wieku. Muzeum Etnograficzne imienia Kotuli, skarbnica kultury ludowej Podkarpacia, prezentująca tradycyjne stroje, narzędzia, rękodzieło oraz bogatą historię regionu. Daje też możliwość przebrania się w historyczne stroje.
Kąpielisko Żwirownia, popularne miejsce wypoczynku nad wodą z dużą piaszczystą plażą, boiskiem do piłki siatkowej, wypożyczalnią sprzętu wodnego i placem zabaw. Galeria Fotografii Miasta Rzeszowa. Galeria dokumentująca życie i historię miasta poprzez zdjęcia. Poznamy tu sylwetki oraz twórczość artystów, fotografów z całego świata. Park Jedności Polonii z Macierzą. Teren zielony z położoną na środku fontanną, z rzeźbami zwierząt wodnych oraz strefami zabaw i ścieżkami wysadzanymi drzewami. Park Sybiraków, jeden z najpopularniejszych parków w mieście. Mamy tu dużą przestrzeń, ogrom zieleni, korty tenisowe, boiska, ścieżki i mnóstwo ławeczek do wypoczynku. Wieża widokowa na Magdalence, nowoczesna wieża widokowa, skąd dojrzeć można Rzeszów, samoloty lądujące i startujące na lotnisku w Jasionce, Łańcut, a przy sprzyjających warunkach nawet Tatry. Muzeum Techniki i Militariów. Fascynujące miejsce z kolekcją zabytkowych pojazdów, sprzętu wojskowego i technicznego. Wśród eksponatów motocykle MZ Warszawa, Syrena, sprzęty gospodarstwa domowego i RTV z połowy XX wieku, samoloty i pojazdy wojskowe czy umundurowanie. Szlak murali. Kolorowe, artystyczne murale zdobiące budynki w całym mieście. Szlak ten to wyjątkowy sposób na poznanie nowoczesnej i kreatywnej strony Rzeszowa. Kopiec Konfederatów Barskich. Spokojne, nieco dzikie i zaniedbane miejsce pełne zieleni z pięknym widokiem na Rzeszów. Zespół dawnego konwentu pijarów. Barokowy zespół klasztorny z kościołem i budynkiem szkoły, którego historia sięga XVII wieku. Obecnie w kolegium znajduje się liceum ogólnokształcące, natomiast w klasztorze Muzeum Okręgowe. Kaplica Świętego Huberta. Urokliwa kaplica myśliwska z piękną barokową architekturą i ciekawą historią, położona w spokojnym miejscu, idealna na chwilę zadumy i modlitwy. Muzeum Łowiectwa. Fascynujące miejsce dla miłośników przyrody, gdzie można zobaczyć unikalne trofea myśliwskie oraz poznać historię łowiectwa na Podkarpaciu. Fundacja Aparat Cafe. Unikatowe muzeum, które gromadzi imponującą kolekcję ponad 1300 aparatów fotograficznych i akcesoriów, prezentując historię fotografii. Schron Marysieńka, tajemniczy relikt zimnej wojny, który pozwala poczuć atmosferę dawnych czasów. Zwiedzanie schronu to podróż do epoki, gdy przygotowywano się na atak nuklearny. Ogrody Bernardyńskie, malownicza przestrzeń zielona przy Bazylice Ojców Bernardynów, pełna spokoju i harmonii. Park linowy Ekspedycja. Adrenalina, wyzwania i świetna zabawa w koronach drzew. Park linowy z trasami o różnym poziomie trudności to idealna atrakcja dla aktywnych. Muzeum Mleczarstwa. Niezwykłe miejsce, w którym można odkryć tajniki produkcji sera, masła i innych przysmaków mlecznych. Interaktywne wystawy i dawne maszyny przybliżają historię mleczarstwa w regionie.
Synagoga Nowomiejska, jedna z najstarszych zachowanych synagog w województwie podkarpackim, wybudowana na przełomie XVII i XVIII wieku. Muzeum Lalek Teatralnych, unikalne muzeum prezentujące lalki teatralne z całego świata. Można tu także obejrzeć projekty scenograficzne i dekoracje teatralne. Podpromie, nowoczesna hala widowiskowo-sportowa, miejsce organizacji koncertów, targów i imprez sportowych. Park Linowy Linoskoczek, park zlokalizowany pośród zieleni lasu, a jednocześnie blisko Rzeszowa. Zostały tu przygotowane specjalne kolorowe przeszkody zawieszone na drzewach na wysokości od kilku do kilkunastu metrów. Studnia na rzeszowskim rynku. W przeszłości była źródłem wody dla mieszkańców miasta, obecnie odrestaurowana, stanowi charakterystyczny punkt na rzeszowskim rynku. Siedlisko Bobra. Miejsce nieco dzikie, pełne zieleni, gdzie można podziwiać tamę zbudowaną przez bobry, prawdziwa oaza spokoju. Park przy Odrzykońskiej. Rozległy park, gdzie znajdziemy kilka placów zabaw, siłownię plenerową, boiska, ogrodzony wybieg dla psów czy sztuczny zbiornik wodny. Dwór Chłapowskich. Zespół dworski obejmujący budynek dworu, park, rządcówkę, domek myśliwski, stajnię, oborę, spichlerz i bramę zlokalizowany przy ulicy Powstańców Śląskich. Las Książęcy, park będący świetnym miejscem na spacer czy wycieczkę rowerową, szczególnie przypadnie do gustu fanom MTB ze względu na liczne hopki i urozmaicony teren. Biały Ogród, przyjemne miejsce, by usiąść i chwilę odpocząć, dużym plusem jest pobliski darmowy parking. Park imienia Inwalidów Wojennych, cudowne zielone miejsce pełne dużych drzew i krzewów z kolumnadą i parkiem japońskim. Pomnik Tadeusza Nalepy, rzeźba przedstawiająca idącego artystę z rozwianymi włosami i gitarą w dłoni, ubranego w skórzaną kurtkę i wąskie spodnie, który zmierza od strony kościoła farnego w kierunku Alei pod Kasztanami. Centrum Zabaw Fantazja, najpopularniejsza sieć centrów zabaw i rozrywki dla dzieci i rodziców w Rzeszowie, oferująca dostęp do różnorodnych atrakcji takich jak przytulny kącik dla malucha, nowoczesne zjeżdżalnie, basen z kulkami, obiekty do wspinania i inne. Baseny otwarte Rosir, kompleks basenów na świeżym powietrzu, będący idealnym miejscem na ochłodę w upalne dni. Park Papieski, park utworzony w miejscu, gdzie w 1991 roku podczas pielgrzymki papieża do Polski modlił się Jan Paweł II. Znajdziemy tu sztuczny strumień, scenę oraz największy w Rzeszowie plac zabaw. Park Zdrowia, duży, ciekawy park z placem zabaw, siłownią plenerową czy wybiegiem dla psów. Most imienia Tadeusza Mazowieckiego, drugi co do wysokości most w Polsce, środkowy pylon ma prawie 110 metrów, który można uznać za wizytówkę miasta.